Na program zaprasza jego sponsor Provident, firma udzielająca pożyczek bezpośrednio i online.
Indiana Jones.
Zaprosił mnie na...
Peron.
A rodzice...
I pan Paweł, no.
No, a moi zgodzili się
Na spontanie.
Nazwę go.
Przed użyciem
zapoznaj się
z treścią ulotki
dołączonej
do opakowania bądź skonsultuj się
z lekarzem
lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Czyli moi chyba dorośli.
Jak na Difortanie.
Kochani dorośli, internetowi mają lepiej. Skoro dorośliście, by pozwolić dzieciom robić, załóżcie im konto Mobi.
W ciągu minuty.
Niech uczą się oszczędzać i wydawać.
Po co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobrze.
Chema, najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba mi się.
A ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje?
Mnie mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
No i generalnie chodzi o to, że muszę podać dane z któryś z tych dokumentów, po prostu wysyłając.
Przed użyciem
zapoznaj się
z treścią ulotki
dołączonej
do opakowania bądź skonsultuj się
z lekarzem
lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Tego dokumentu. No i generalnie nie zamierzam tego robić. Już wam mówię dlaczego, bo
Dzisiaj koniec świata.
Na program zaprosił jego sponsor Provident, firma udzielająca pożyczek bezpośrednio i online.